I witajcie, witajcie. Dzisiaj piękna pogoda, weekend w Zakopanem, bardzo dużo ludzi i wszyscy ruszyli w góry, no bo jest przepięknie, 25 stopni do słońca i chciałem Wam nagrać, jak dzisiaj ładnie góry widać, także zapraszam do oglądania. I na samym początku chciałem pozdrowić wszystkich widzów, co oglądają i subskrybują kanał. Wczoraj spotkałem jednych z Krosna, także pozdrawiam Was, i jednych z okolic Warszawy, także pozdrawiam i do następnego spotkania. Mam nadzieję, że jeszcze kogoś spotkam, ale tych wszystkich, których spotkałem, to pozdrawiam. Ładnie dzisiaj góry widać, powiem Wam, piękna pogoda. Naprawdę cieplutko jest. Jestem w szoku, że się tak wypogodziło, ale że jest tak ciepło, naprawdę. To wczoraj było chyba 3 stopnie wieczorem. Już w nocy później, a dzisiaj jest cieplutko, ludzie w spodenkach chodzą. Jestem na ulicy Nowotarskiej i tam na końcu filmiku Wam wrzucę, bo taki wypadek się stał. Autobus zjeżdżał tam z kościoła na górce i jakoś się nie wyrobił i poszedł, kurde. Poszedł poza drogą, ze skarpy zjechał. Nieciekawie to wygląda, ale może go jakoś scholują. Wrzucę to na koniec filmiku. Także jak ktoś dotrwa do końca, to będzie widział tą akcję. A tutaj restauracje wyotwierane, wszystko pełno ludzi spaceruje. Dzisiaj fajna pogoda, to się najechało ludzi na weekend. Korki się normalnie robią, o.
Ludzi masa. Ludzi masa. Na Nowotarskiej. Znaczy tutaj na Nowotarskiej to wiadomo, że jest mniej, bo wszyscy chodzą krupówkami, ale jakby się podeszło na Krupówki, może podejdę wam też nagram. Ale dzisiaj nigdzie nie idę krupówkami, bo jest za dużo ludzi, ja już mam dość. Zmęczony jestem krupówkami już. Krupówek teraz będzie zero.
Pamiętacie ten sklep wczoraj?
Także Krupówki tylko tak wam dzisiaj pokażę, nie będę tam łaził, bo jest tyle ludzi, żeście się już napatrzyli na te Krupówki przez całe wakacje, że myślę, że wam wystarczy już. Jest ludzi jak mrówek na Krupówkach, no nie? I Romowie widać, że grają już tam, śpiewają Aleksandrę. Pewnie ich nie słychać, ale spróbuję jeszcze zbliżyć.
A tam Romowie już grają, także ludzi masa na tym. Gubałówka w słońcu. No i tyle. Taki szybki vlog. Pozdrawiam Was, pozdrawiam wszystkich widzów, co spotkałem w dniu wczorajszym. I do następnego. Trzymajcie się. Dobrego weekendu Wam życzę. Patrzcie się, co tu się stało. Autobus jakimś cudem chyba puścił hamulce i zjechał z góry. Dobrze, że się nikomu nic nie stało. To jest tutaj, jak się na górkę. Jak się na górkę właśnie idzie do kościoła. Kościół na górce. No. I takie rzeczy pod Giewontem prosto, patrzcie się. Tutaj Giewont. A tutaj zaraz ten wypadek się stał. Tu. Tu jest kościół na górce, o.